Dwóch młodych piłkarzy, Grosickiego i Ciarkowskiego. W tym meczu powiedziałbym, że reprezentant naszej młodzieżówki w cieniu młodego, skrajnego pomocnika Grodziska.
Tak, ale to obaj mają takie przebłyski, jeżeli idzie o grę przede wszystkim ofensywną. Grosicki miał jakby swoje też szanse, wygrał tylko kilka pojedynków jeden na jeden, ale od niego wymagać trzeba zdecydowanie więcej niż od młodego zawodnika Groclin.
Wawrzyniak i Szala już na boisku w miejsce Wociela i Augustyna. Wawrzyniak, no myślę, że, przepraszam, Rzeźniczak oczywiście i Szala w miejsce swoich młodszych kolegów.
Rzeźniczak.
Teraz świetna okazja Legii, jeszcze Burkhardt! Zatrzymana ta piłka ręką, będzie na pewno rzut karny i czerwona kartka dla zawodnika Grodziska Wielkopolskiego, Vlade Lazarewskiego, a więc no, ten mecz dla niego za długo nie potrwał.
Czerwona, czerwona kartka, moim zdaniem czerwona kartka. Czerwona kartka, myślę. Tak.
Na pewno ten mecz będzie miał jeszcze swoją dramaturgię.
Tak.
sześćdziesiąta trzecia minuta. Jeśli Legia wykorzysta rzut karny, tutaj zagranie do Grzelaka, nie dał rady Brzostowski, wybijał bardzo dobrze Lazarewski, asekurując rywala, bloki od Łowca, Burkhardt.
Ale ja myślę, ty pochwaliłeś Lazarewskiego, ale ja myślałem, że mógł to zrobić inaczej. To nie było trudne. Pierwszy strzał Bartka Grzelaka i mógł zachować się inaczej. On praktycznie zagrał z powrotem do Bartka. W konsekwencji Legia znów doszła do sytuacji strzeleckiej.
szesnaście minut pograł podstawowy reprezentant Macedonii, Bartłomiej Grzelak, czy też Dariusz Brzostowski. Grzelak i gol! I gol dla Legii. Groclin prowadzi już tylko trzy do dwóch i do końca tego meczu, przynajmniej no tak nam się w tej chwili wydaje, będzie grał z przewagą jednego piłkarza. Tego nigdy nie można być pewnym, bo oczywiście mogą być za chwilę kolejne czerwone kartki, natomiast tutaj oglądamy strzał Grzelaka. Wyczuł intencję strzelającego Brzostowski, ale tej piłki jednak nie złapał.
I ja chciałem